I pyk, włączyłem nagrywanie i dzisiaj nastał ten dzień, w którym testujemy piwo Boorg. Warzone z pasją, dojrzały charakter piwa. Ale jako że zbliżamy się do świąt, to czas na świąteczną rymowankę. Leci ona tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki Mikołaja. Brał on kąpiel, było zimno, odmroził se jaja. I taka jeszcze jedna rymowanka, bo po czemu by nie? Pędzą, sanie pędzą, święty dzieci zadowolił, nie wyrobił na zakręcie i się z sań wywrócił. Tymczasem mamy tutaj Borga. Tu już mamy siedem przecinek dwa procent, mocne, pasteryzowane. Chyba coś koło dwóch złotych z tego co pamiętam. Czy spodziewam się, że będzie... Zobaczymy, jakie będzie. Pyk. Wow. Moment. W sumie nie czuć się tej mocy, ale nie jest paskudne. Jest nawet... Ty, nie jest złe. Ale się przygotowałem, gdyby jednak było złe, bo dzisiaj mamy taki odcinek edukacyjny trochę, to gdyby było za mało słodkie, prawda? Co się stanie, jeżeli do piwa dodamy cukru? Tu nic nie ma, o, nic nie ma. Ale teraz będzie piwo. O, piwo się leje, piwo się leje. Tu trafi cukier. Mam nadzieję, że nie stanie się to, co po dodaniu cukru do coli. Bo jak dodamy cukier do coli, to nam wywali. Cukier brązowy. Yy, raczej nie mógłbym podawać herbatki na spotkaniach Ku Klux Klanu, prawda? Także mamy cukier, oczywiście na wizji wszystko będzie mieszane. Tu nabieram cukier, o, cukier nabieram, jest cukier nabrany. Tu jest piwo. Nie kipi. Mieszu, mieszu, mieszu.
W sumie chyba za mało posłodziłem, ale nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Ale mam jeszcze jeden pomysł. Robimy z piwo smakowe. Jak z piwa bezsmakowego zrobić smakowe? Potrzebujemy, wezmę drugi kubek. Nie ma nic, nie ma. Dobry. Potrzebujemy kubek piwa. Lejemy piwo, lejemy piwo. Lejemy piwo prosto albo krzywo. I potrzebujemy, ta, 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 czekaj, bo tu był cukier, tu było piwo. Gdzie to ja tu miałem? Aha. Napój herbaciany, granulowany, cytrynowy. Jak zrobić piwo smakowe z piwa, która nie jest smakowe? O. Nie sypię dużo, bo mi szkoda tego i gdyby było paskudne, to szkoda mi tego, nie? Mieszu, nie, zaraz będziemy mieszać. Coś, coś, coś czuję, że te oba drinki wyleję. Ale mieszu, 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 mieszu. Taki dzisiaj edukacyjny odcinek. Taki trochę makłowiczowski. Dobra. Za mało piwa, za dużo słodkiego, ale muszę dodać piwa, za, za słodkie. Przedobrzyłem. Ale troszeczkę granulatu i, i nawet, nawet troszeczkę, bo tu jest za dużo. Albo za mało piwa. Także yy, piwo boorg. O, tu też jest etykieta. Yy, można, można, nie jest złe. Nie jest złe, okej. Jako że to odcinek edukacyjny i świąteczny, to wam pokażę, jak szybko zawiązać krawat. To jest krawat. O, on jest taki krawat. To bierzemy krawat. Bierzemy krawat, bierzemy krawat. I wiążemy krawat. Ta, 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 tu się przekłada, tu się wiąże. Tada! I krawat zawiązany.